W XVII wieku Polska stanęła w obliczu jednej z największych tragedii w dziejach. Wojny z potężnym wrogiem, który nie znał litości. Zza morza przybyli żądni krwi i złota potomkowie wikingów. Szwedzi. Przez lata wciskano wam jedną wersję tej historii, ale to kłamstwo. Tak naprawdę historia początków wojen Rzeczypospolitej ze Szwecją wcale nie dotyczy geopolityki. To historia dwóch dumnych królestw, które nigdy nie miały ze sobą spornych terytoriów i które w pewnym momencie postanowiły związać się serdecznym sojuszem, na którym mogły tylko zyskać. Jednak później, w wyniku licznych i zaskakujących zwrotów akcji, których nikt nie miał prawa przewidzieć, na tronie ich obu zasiadł młody, ambitny, ale wybitnie przestraszony człowiek. Pochodził z mało znaczącego szlacheckiego rodu. I wtedy nie był już w stanie uwolnić się z pułapki, którą zastawili na niego przedstawiciele jego własnej rodziny. W tym filmie poznasz prawdziwą historię początku największej wojny w dotychczasowej polskiej historii. 8 września 1598 roku. Tego dnia na polach nieopodal Stegeborga stanęły naprzeciw siebie dwie armie. Jedną z nich stanowili dobrze wyszkoleni najemnicy. Dowodził nimi 32-letni, ale niezbyt doświadczony władca, Zygmunt Waza. Po drugiej stronie pola walki stało liczniejsze, acz gorzej uzbrojone wojsko złożone z jego własnych poddanych. Bitwa, do której za kilka chwil miało dojść, zapisała się na kartach historii jako jedna z bardziej krwawych i zaciekłych tamtej wojny. Jednocześnie miała być tylko początkiem historii, która zaczęła się pisać niemal 70 lat wcześniej. U progu XVI wieku Szwecja formalnie była niepodległym królestwem, ale jednocześnie częścią większej całości – Unii Kalmarskiej. Od ponad 100 lat połączonymi Danią, Szwecją i Norwegią władali przedstawiciele tej samej dynastii. Kraje te nie były jednak wobec siebie równe. Dominującą pozycję odgrywała Dania. Jej władcy traktowali swoje pozostałe królestwa jako finansowe zaplecze. Taki stan rzeczy nie mógł jednak trwać w nieskończoność. Na początku XVI wieku, po krótkiej wojnie domowej, duński król Chrystian II utracił panowanie nad Szwecją. Jej koronę zdobył młody, waleczny i charyzmatyczny przywódca antyduńskiego powstania, Gustaw Eriksson, wywodzący się z rodziny Wazów. Tym samym dał początek nowej dynastii. W kolejnych dekadach Gustaw dobrze rządził swoim królestwem. Cieszył się szacunkiem, a nawet sympatią większości swoich poddanych. Współcześni historycy często uznają jego prawie 40-letnie rządy za wyjątkowo udane. Nie oznaczało to jednak końca problemów. W oczach wielu zagranicznych władców Wazowie pozostawali uzurpatorami bez praw do tronu. Syn Gustawa, Eryk XIV, który w 1566 roku zastąpił swego ojca na tronie, musiał znaleźć sposób na zamknięcie ust swoich przeciwników. Najprostszym, a zarazem najskuteczniejszym sposobem wydawało się znalezienie odpowiedniego sprzymierzeńca.
I szwedzki monarcha rzeczywiście go znalazł. W 1562 roku wydał swego młodszego brata Jana za polską księżniczkę Katarzynę. Była ona siostrą polskiego króla i jednego z najpotężniejszych władców regionu, Zygmunta II Augusta. Należał on do dynastii Jagiellonów, której korzenie sięgały średniowiecza, a władza swego czasu rozciągała się od Chorwacji i Bałkanów po całą zachodnią Ruś. Jak zwykle w tego typu przypadkach małżeństwo Jana i Katarzyny przyniosło obopólne korzyści. Zygmunt August zyskał sprzymierzeńca w walce z Rosją, której ambicje zagrażały także szwedzkim terytoriom. Książę Jan zaś wżenił się w jedną z najpotężniejszych i najbardziej znaczących dynastii ówczesnej Europy. Prawdopodobnie w 1562 roku nie liczył jednak, że syn, którego niebawem miała urodzić mu nowa żona, pewnego dnia zjednoczy ojczyznę swoich rodziców pod jednym berłem. Chłopiec, o którym mowa, przyszedł na świat 4 lata później i na cześć swojego stryja otrzymał imię Zygmunt. Już w ciągu pierwszych 2 lat życia stał się świadkiem walki o władzę. W 1568 roku jego ojciec obalił króla Eryka, stając się nowym władcą Szwecji. W ten sposób młody Zygmunt został następcą. Wszystko zapowiadało się na to, że pewnego dnia obejmie tron po swoim ojcu, ale historia miała potoczyć się inaczej. W czasie, gdy młodego Zygmunta Wazę wychowywano na przyszłego króla, w Polsce doszło do politycznej tragedii. Latem 1572 roku Zygmunt August zmarł bezpotomnie. Oznaczało to początek wielkiego chaosu, a także wygaśnięcie dynastii panującej w kraju od 186 lat. Wpływowa polska magnateria pragnęła jednak zachować przynajmniej pozory ciągłości tego wielkiego rodu. Dlatego tytuł królewski przyznano Annie, siostrze Zygmunta. Ta zaś 3 lata później poślubiła przybyłego z Węgier Stefana I, który w wyniku tego związku został nowym królem Polski. To jednak nie zapewniło pokoju.
Krótka autopromocja. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a po obejrzeniu tego materiału zostaw łapkę w górę i komentarz, a ja bardzo serdecznie zapraszam Cię na mojego TikToka i Instagrama, gdzie znajdziesz jeszcze więcej niesamowitych materiałów. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy już mnie zasubskrybowali, bo dzięki Wam udało się przekroczyć na tym kanale próg 10 tysięcy subskrypcji i teraz pora to podwoić. Jestem pewien, że z Wami jest to możliwe. Dlatego jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału Bliżej Historii, to zrób to już teraz i miejmy razem wspaniały dzień.
Szwedzki król bacznie obserwował tragedię polskiej rodziny królewskiej. Dostrzegał w niej okazję, której nie zamierzał marnować. Jan Waza doskonale rozumiał, jak cenne są więzy łączące jego rodzinę z Jagiellonami. Jego dorastający syn był w końcu siostrzeńcem Anny Jagiellonki. Sama Anna w 1575 roku miała już 52 lata. Jej mąż był o dekadę młodszy, ale mimo to szwedzki król patrzył na to z okrutnym pragmatyzmem. Liczył, że wkrótce oboje umrą, nie pozostawiając po sobie żadnych dzieci.
Wtedy polska szlachta zmuszona byłaby po raz kolejny wybrać kandydata na króla. A kto miałby sprawdzić się lepiej niż młody i zdolny książę, który w prostej linii wywodził się z rodu Jagiellonów? Nadzieje Jana w końcu się ziściły. Kilka dni przed końcem 1568 roku do Sztokholmu dotarły wieści, że król Stefan I zmarł w trakcie przygotowań do inwazji na Rosję. Wciąż żyła za to Anna Jagiellonka. Szwedzki władca postanowił to wykorzystać i za pośrednictwem posłów skontaktował się ze szwagierką. Zdołał pozyskać jej wsparcie. Podobne delegacje wysłano też do przedstawicieli najbardziej wpływowych polskich rodów. Wielu z nich, nawet bez tych zabiegów, chętnie poparłoby kandydaturę młodego księcia Zygmunta Wazy na króla Polski. Dużą rolę odegrało też wychowanie. Spędzając większość dzieciństwa w otoczeniu matki i jej doradców, Zygmunt został katolikiem i biegle nauczył się języka polskiego. W 1587 roku na polach elekcyjnych pod Warszawą zgromadzeni przedstawiciele polskiej szlachty ogłosili 22-letniego Zygmunta Wazę swoim nowym królem. Młodzieniec, znany odtąd jako Zygmunt III, został pierwszym polskim królem z dynastii Wazów. Pierwsze lata jego panowania były bardzo udane. Monarcha nigdy nie zapomniał jednak o swojej ojczyźnie. Jego dawne królestwo i niepohamowana ambicja członka własnej rodziny wkrótce miały doprowadzić do niebezpiecznego sporu. Sporu, który przeistoczyć miał się w wojnę ciągnącą się przez ponad pół wieku. W mroźny grudniowy dzień 1592 roku do Zygmunta dotarły przerażające wieści. Jego ukochany ojciec, Jan III, zmarł. Dla polskiego króla nie wiązało się to jedynie z bólem po stracie rodzica. Zygmunt zrozumiał, że teraz ma szansę wyruszyć do rodzinnej Szwecji, aby przejąć tron i poszerzyć swoją władzę. Musiał jednak działać szybko, a to okazało się dużo trudniejsze niż przypuszczał. Nie tylko dlatego, że polska szlachta nie była zbyt chętna na jego wyjazd, który z dużym prawdopodobieństwem mógłby się przeciągnąć. Nawet w Szwecji nie wszyscy chcieli witać go z otwartymi ramionami. Czołowe miejsce wśród wrogów Zygmunta zajmował zaś wyjątkowo podstępny i zdradziecki książę Sudermanii, jego własny stryj. Miał na imię Karol i wcześniej dał się poznać jako jeden z najwierniejszych siepaczy króla Jana. Był gotów zrobić dla starszego brata wszystko. Jednocześnie wśród szwedzkich elit skutecznie zapracował sobie na opinię człowieka podstępnego i nieprawdomównego. Mimo wypadających włosów, sporej nadwagi i przekroczenia 40 roku życia nie stracił młodzieńczej energii, która szła w parze z ogromną ambicją.
Karol Sudermański nigdy nie ośmielił się strącić z tronu króla Jana, ale z jego synem miało być inaczej. Szybko rozpoczął podkopywanie dołków pod autorytetem swojego bratanka i wykorzystał w tym celu jeden z najprostszych i najstarszych sposobów na oczernienie swojego politycznego przeciwnika. Mianowicie ogłosił, że Zygmunt nie jest w zasadzie Szwedem, że stał się już Polakiem. Jest obcy, stanowi zagrożenie. W końcu dumnie podkreślał, że jest synem Jagiellonki, był gorliwym katolikiem, mówił po polsku, panował w Polsce i na co dzień otaczał się ludźmi z tamtego kręgu kulturowego.
Co innego Karol. Karol był stąd, Karol był na miejscu, na Karola można było liczyć, Karol był luteranem, ale okazało się, że to nie wystarczy. Dlatego Karol działał stopniowo. Pierwszy etap jego podstępnego planu nie miał na celu odebrania Zygmuntowi korony, ale ograniczenie jego władzy. Już 25 lutego 1593 roku, zaledwie 3 miesiące po śmierci króla Jana, Karol zorganizował synod w Uppsali. W jego trakcie przedstawiciele różnych szwedzkich stanów uchwalili jeden z najbardziej przełomowych aktów prawnych w historii kraju. Uczynił on luteranizm religią państwową, zaś inne rodzaje chrześcijaństwa, a w szczególności wyznawany przez Zygmunta katolicyzm, zostały prawnie zakazane. Zgromadzeni delegaci zażądali więc od przybyłego do kraju Zygmunta, aby przyjął ten dokument, a ponadto przekazał duże kompetencje specjalnej radzie, która miała rządzić w jego imieniu, podczas kiedy on mógłby skupić się na panowaniu w Polsce. Przywódcą owej rady miał zostać Karol Sudermański. Było to wyjątkowo podstępne i skuteczne zagranie. Przede wszystkim plan utworzenia takiej rady nie wyglądał na zdradę, tylko na próbę zatroszczenia się o dobro królestwa. Karol Sudermański, będący najstarszym, najbardziej doświadczonym członkiem panującej dynastii, wydawał się naturalnym liderem takiego ugrupowania. Po drugie, szwedzkiej szlachcie podobała się wizja króla, który będzie przebywał daleko i rządził jedynie za pomocą dekretów. To zwiększało ich swobody. Z kolei ludziom, którzy mieli wejść w skład rady, Karol obiecał realny wpływ na władzę, ale to dla siebie zarezerwował najwyższą pozycję. Zygmunt znalazł się w wyjątkowo niewygodnej sytuacji. Z jednej strony postawiono mu warunki, które w rażący sposób ograniczały jego władzę. Z drugiej wiedział, że fizycznie nie będzie w stanie przebywać jednocześnie w Sztokholmie i Krakowie. Prędzej czy później i tak musiałby więc wyznaczyć grupę ludzi mających reprezentować go w Szwecji. Dlatego po długich i nerwowych negocjacjach zgodził się na przyjęcie luteranizmu, zakazanie innych wersji chrześcijaństwa oraz utworzenie Rady Regencyjnej z jego stryjem na czele. W zamian wszystkie szwedzkie stany poparły go jako następcę Jana III i 19 lutego 1594 roku w Uppsali Zygmunt został oficjalnie koronowany na króla Szwecji. Wkrótce później wrócił do Polski. Tak oto dwa dumne królestwa zyskały jednego władcę. Młodego, szlachetnego i ambitnego. Okazało się jednak, że to nie wystarczy. Okazało się, że między dwoma królestwami rządzonymi przez tego samego człowieka dojdzie do wojny. Karol Sudermański liczył, że takie rozwiązania prawne zapewnią mu realną władzę. Ale się przeliczył. Po delikatnym zbadaniu politycznych nastrojów okazało się, że większość społeczeństwa popiera Zygmunta. Mieszkańcy najbogatszych miast, takich jak Sztokholm czy Kalmar, cieszyli się z powodu zacieśnienia relacji z Polską, bo to ułatwiło im handel. Z kolei przedstawiciele szlachty, którzy doczekali się ważnych stanowisk i pomnożyli swoje majątki jeszcze w czasach króla Jana, nie chcieli ryzykować ich utraty. Poza garstką wiernych stronników, przywódca Rady Regencyjnej mógł więc liczyć jedynie na wolnych chłopów. Proste masy łatwo uwierzyły w plotki, że król Zygmunt jest sługą papieża i polskich panów oraz że będzie chciał wprowadzić w Szwecji pańszczyznę i katolicyzm, ograniczyć ich wolność.
Stopniowo stosując z jednej strony łapówki, a z drugiej rozmaite metody zastraszania, regent zdobywał coraz szersze grono swoich stronników. Zygmunt starał się rządzić Szwecją na odległość, ale był z tym bardzo nieskuteczny. Starał się wysyłać jak najwięcej listów, a w 1596 roku zerwał nawet z kilkusetletnią tradycją i przeniósł siedzibę królewskiego dworu z Krakowa do leżącej bardziej na północy Warszawy. Dzięki temu znalazł się bliżej swojego królestwa, liczył, że to usprawni jego władzę, ale wszystkie listy, jakie wysyłał, i tak przechodziły przez ręce regenta, którym był jego stryj. Gwoździem do trumny okazała się śmierć szwedzkiego bohatera wojennego, Klausa Fleminga. Wywodził się z rodziny, która od 70 lat walczyła u boku Wazów. Przy czym w swojej wierności kierował się prostą zasadą. Szczerze wspierał Zygmunta i w czasie, gdy regent umacniał swoją władzę, Fleming pozostawał wiernym, głośnym i bardzo niewygodnym stronnikiem polsko-szwedzkiego króla. Ponadto był bardzo zdolnym taktykiem i w 1597 roku skutecznie stłumił chłopskie powstanie w Finlandii należącej do Szwecji. Kiedy na czele armii powracał do Sztokholmu, niespodziewanie zachorował. Jego otoczenie nie mogło przestać się dziwić. Wcześniej Fleming był okazem zdrowia. A dziwna choroba, która dopadła go na początku 1597 roku, przykuła go do łóżka i szybko postępowała. Już 13 kwietnia 1597 roku Klaus Fleming zmarł. Szybko pojawiły się głosy, że został otruty na rozkaz Karola Sudermańskiego. Prawdziwe czy nie, dla Zygmunta III plotki stały się wygodnym pretekstem do usunięcia swego stryja. Jeszcze w 1597 roku uzyskał poparcie polskiego Sejmu dla planu ujarzmienia Szwecji. Następnie rozpoczął przygotowania do wyprawy wojennej. W kolejnym roku planował przy użyciu improwizowanej floty przerzucić przez Bałtyk armię i przywrócić swoje panowanie nad Szwecją. Plan opanowania całego państwa, stojąc na czele 6000 ludzi, wydawał się śmiały. Dodatkowo w skład armii Zygmunta prawie w ogóle nie weszli jego polscy poddani. Król polegał na najemnikach werbowanych głównie w Niemczech, na Węgrzech, ale także w Niderlandach i Szkocji. Dlaczego? Po pierwsze, mniejsza armia była tańsza i potrzebowała mniejszego zaopatrzenia. Po drugie, Zygmunt ambitnie, ale realistycznie liczył, że po dotarciu do Szwecji wielka część ludzi go poprze. Co więcej, z każdym dniem szeregi jego armii będą rosły. Po trzecie, liczył, że stojąc na czele armii najemników, głównie niemieckojęzycznych, wytrąci z rąk swojego stryja jego główny argument, czyli propagandę. Nie chciał, żeby ta kampania wyglądała jak polska inwazja. On chciał przybyć do kraju jako szwedzki król w towarzystwie swoich osobistych ludzi, a nie Polaków. Chciał pokazać Szwedom, że chce dobrze nimi rządzić i chce pokonać złego człowieka, który go oszukał, a poddanych zmanipulował.
Plan wydawał się doskonały, ale jego elementy nie zgrały się w czasie.
Na początku 1598 roku stronnicy Zygmunta zorganizowali w Szwecji powstanie przeciwko Radzie Regencyjnej. Wojska króla przybyły jednak do kraju dopiero w lipcu. Do tego czasu Karol Sudermański zgniótł rebelię, a nieliczni ocalali stronnicy króla uciekli na Inflanty, skąd wkrótce dołączyli do jego sił. Tuż po wylądowaniu licząca blisko 6000 ludzi armia Zygmunta ruszyła w kierunku Kalmaru. Zgodnie z oczekiwaniami mieszkańcy sami otworzyli bramy. Następnie Zygmunt ruszył w głąb kraju, ogłaszając swoje przybycie i żądając, by kolejne miasta i całe regiony przysięgały mu wierność. Planował też zbrojnie rozprawić się ze swoim stryjem. Karol zaś zbierał armię powoli i starał się grać na czas. Jego ludzie rozproszeni po kraju opowiadali plotki mówiące, że Zygmunt przybył do Szwecji jako polski król i sługa papieża. Zamierza podbić i zniewolić kraj. Jego żołnierze mieli na masową skalę mordować, rabować i gwałcić, a ponadto pożerać luterańskie dzieci. Po raz kolejny oszczerstwa te pomogły w mobilizacji chłopów, którzy zaczęli masowo zaciągać się do armii Karola. Na początku sierpnia oddziały Zygmunta wygrały kilka nielicznych potyczek. Następnie armia ruszyła w kierunku Stegeborgu. Tam 8 września miało dojść do decydującej bitwy. Starcie było szybkie, ale zaciekłe i wyjątkowo brutalne. Zaprawieni w boju najemnicy Zygmunta szybko rozbili i zmusili do odwrotu chłopską piechotę Karola. Nie było to jednak taktyczne wycofanie jednostek z boju, a bezładna i paniczna ucieczka. I właśnie wtedy, w chwili swego największego triumfu, Zygmunt zdecydował się na coś, co do dzisiaj budzi liczne pytania bez odpowiedzi. Pozwolił swojemu stryjowi na odwrót. To sprawiło, że Karol zdołał wycofać się pobity, ale nie złamany. Podstępny i żądny władzy regent nie powiedział jeszcze wtedy ostatniego słowa. Zygmunt popełnił pierwszy błąd i już wkrótce miał za niego słono zapłacić. Karol już wkrótce miał się zemścić, ale czy jego plan sprawił, że wojna skończyła się korzystnie dla Szwedów? O tym wszystkim opowiem Wam w kolejnym odcinku, o ile powstanie. Zostawcie pod tym materiałem komentarz i łapkę w górę, tak żebym wiedział, czy ten film Was zainteresował i czy chcielibyście usłyszeć dalszy bieg tej historii. A czekając na kolejny materiał, zachęcam Was do obejrzenia tego. Możecie w nim poznać prawdziwą historię tego, jak Polacy zdobyli Moskwę, bo wcale nie było to chwalebne wydarzenie, ale w pewnym sensie masowy kanibalizm. Dzięki wielkie, do zobaczenia i cześć.